San Francisco. Miasto hałasujących cable carów, które doprowadzają mnie do pasji. Nie wiem, czy słyszycie to walenie. Tak, tam stoi cable car, który właśnie jedzie do góry. Ale tam nawet nie chodzi o jego dźwięk. Chodzi o ten dźwięk, który zaraz usłyszycie. Zaraz wam go pokażę. Słyszycie ten szum? Wybywający się z tego? Szlag człowieka może trafić. Ale ja dzisiaj nie o tym. Pewnie pamiętacie z wielu amerykańskich filmów dzikie sceny pościgów po schodach przeciwpożarowych, kiedy człowiek podskakuje, sięga drabinę i wspina się na schody przeciwpożarowe, umykając pogoni, która nie jest w stanie złapać tej samej drabiny. Trochę bullshit, ale rzeczywiście takie schody są. I dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będzie o przepisach ppoż zasadniczo. Jak popatrzycie, nie wiem, czy będzie widać. Z budynek naprzeciwko. W budynku naprzeciwko, jak przyjrzycie się dobrze, to są balkony. Na środkowym poziomie są balkony. O, tak jakby... Nie pokażę ręką, tak jak pogodynka, ale są balkony. Zresztą podejdę, co tam się będę. Zobaczcie, tu widać za latarnią. Są balkony. I poniżej taka drabinka. Tu też, być może już widać w świetle latarni, balkony, drabinki. Nie wiem, czy tu widać cokolwiek. Balkony, o, widać kawałek drabinki na tle okna, tak? Jest balkony i drabinka. Jedziemy w poprzeczną alejkę. Może tu będzie coś widać. O, tu widać. Zobaczcie. Balkony, tak? I drabinka. Więc jak wygląda ta drabinka? O, tu widać ppoż, jak się patrzy. Zobaczcie. Te wszystkie bajki o podskakiwaniu, żeby złapać drabinę, są bajkami, bo ta drabina jest na wysokości, o, ja stoję tutaj, ona jest na wysokości dobrych 5 metrów, 4-5 metrów. Ja mam 2,50 dosięgu i no dobra, 2 tam 20 czy 2,30, tak? I absolutnie, choćbym nie wiem co zrobił, to jeszcze jest drugie tyle do tej drabiny. A tak, zresztą no tutaj jest jakaś taka bardziej drabina. Natomiast ona nadal jest... No tu jakbym bardzo się uparł i był Jackie Chanem, to rzeczywiście może bym dał radę i doskoczył, bo jest wychylone. I jak widzicie, każdy budynek jak leci. O, to jest mój budynek, w którym mieszkam. Też ma taką drabinę. Przepisy ppoż są tutaj w ogóle dzikie i niesamowite. Działa to w ten sposób, że każdy budynek ma Pierdyliard wyjść ppoż, jakby się paliło. Pokażę wam teraz moje okna. Mówiłem wam, że I will be. Pani się martwi, że Car. Tutaj jest, tu widzicie budynek, w którym mieszkam od boku. I zaraz zobaczcie. Uwaga, jak pogodynka jestem. Nie, bliżej, dalej, o tu, o, nie, tu, o, tu. W tym pionie. Idziemy dalej, to jest parter, pierwsze, drugie. I to okno, które widzicie tutaj, o, to jest moje okno. Teraz jak się przyjrzycie, nie wiem, czy widać do końca. Może widać, może nie widać, trochę widać, widać, teraz widać, nie widać. Pan jedziesz, proszę pana, bo pan tak wolno jedziesz na tym zielonym, że po prostu dramat. Zaraz stanę. Przy moim oknie jest takie oto coś. Nie wiem, czy widzicie, są zbudowane balkony. Są balkony ppoż. Ja nie mam z mieszkania wyjścia na balkon. On jest po prostu przybudowany do okna. Ale to nie wszystko. Drugą częścią systemu przeciwpożarowego w Stanach jest, proszę Państwa, hydrant. I uwaga, czerwony krawężnik. Co oznacza czerwony krawężnik przy hydrancie? Aha, tutaj pokażę Wam, bo tutaj jest czerwony krawężnik, a nie ma hydrantu. Zaraz się zaczyna żółty. Czerwony krawężnik oznacza, jak masz $600, to z chęcią cię odholujemy. Więc jakby stawanie przy hydrantach jest dość ryzykowne. Jak już wam kiedyś mówiłem, towaway cary po prostu jeżdżą i czekają na jelenia. Ale hydranty i schody przeciwpożarowe to nie jest wszystko. Jest więcej. There is more. Otóż wszedłem do budynku. Piękny budynek, prawda? Zobaczcie, co tu jest. O tu. Widzicie? No właśnie. Otóż to jest nic innego, jak o tam też, nad szósteczką u góry. To jest nic innego, moi drodzy, jak sprinkler. Czyli element systemu przeciwpożarowego, zwany też polewaczką po polskiemu. Każdy budynek ma tutaj mega, mega rozbudowany system przeciwpożarowy, ale mega. Oznacza to, że jak się coś zacznie palić i ktoś już to stwierdzi, to nie dość, że są schody, żeby zwiewać, z każdego niemal okna można zwiewać, no to są sprinklery przeciwpożarowe, ale one są nie tylko na korytarzu, na dole. Zobaczcie, to jest moje piętro. Tutaj jest tak zwany fire escape.
Akurat to jest exit przeciwpożarowy. O, dzień dobry. Widzicie? Jesteśmy przy tylnej klatce schodowej. Czyli w ramach pożaru, tu też są sprinklery, w ramach pożaru można zwiewać tędy. Nie trzeba po schodach, ale jest tu też oczywiście plan przeciwpożarowy, proszę. No i co ciekawe, rura. Rura oczywiście ze sprinklerami. Nie ma, że tam, to tamto. Sprinkler jest też nad moim mieszkaniem, wejściem. Nie wiem, czy widzicie? Jest sprinkler, jest impreza. No ale to jest pikuś, no bo... A co jak jest pożar u mnie w mieszkaniu? No to proszę Państwa, tak, nie mylicie się. Jeżeli byłby pożar u mnie w mieszkaniu, w szafie, to co się wydarzy? Przede wszystkim trzeba załączyć światło w tej szafie, żebyście zobaczyli, co się wydarzy. Gdzie jest szafa? Gdzie jest światło? Nie ma światła, no co wy. No dobra, patrzcie. Widać? Widać. Sprinkler. W korytarzu sprinkler. W łazience, jakby się ktoś zastanawiał, sprinkler. W korytarzu sprinkler. I jeszcze jeden sprinkler. O, jest jeszcze jeden. O, i tam jeszcze jeden. I tu jeszcze jeden. A tu kolejne dwa. Tak, cała chata jest pełna sprinklerów. Zastanawiacie się, dokąd prowadzą moje super schody pożarowe. O, proszę bardzo, to jest moje mega, mega czyste okno z sypialni. No tutaj proszę bardzo, kratka i zejście przeciwpożarowe. Szaleństwo po prostu. Sprinkler jada. Zastanawiacie się, czy jest sprinkler w kuchni. Tu, o. Tu. Sprinkler. Wiadomix. No więc, co by nie powiedzieć o naszych serdecznych przyjaciołach w Stanach Zjednoczonych, to kwestię ochrony przeciwpożarowej mają w miarę ogarniętą. Gorzej jest z inną kwestią. Mianowicie kwestia noise reduction. Moim zdaniem wymaga poprawy. Dobra, zobaczcie, jakbym chciał zwiewać na pożar, to tutaj, o, tu mogę wyjść przez okno, tędy i zwiewać. A, tak, a tam jest to ustrojstwo od cable cara. Jak ktokolwiek jeszcze mi kiedyś pokaże film nagrany w San Francisco, powie: zobacz, jaki ładny tramwaj, cable car jedzie, zobacz, jaki super. To go zaciukam. Wyłączają to od pierwszej w nocy do 5 rano. 4 godziny przerwy jest. No, to miłego dnia. Przeciwpożarowo melduję, że czuję się bezpiecznie.